Mama sobie trochę buły zje. Patrz, jaki pociąg jedzie. Zobacz, jaki
Intercity przyjechał.
Jaki ładny pociąg przyjechał. Będziemy takim jechać nad morze. Wiesz, nad morze takim pojedziemy. I do wujka. No, ale teraz nie mamy biletów kupionych.
A kasy w ogóle są czynne, wie pani może?
Nie wiem, bo my internetowo kupujemy.
Aha, bo wy czekacie na kogoś, tak?
A nie, teraz to my jedziemy tutaj, blisko.
Aha. Aha.
Intercity.
No i pojechał sobie. Życie jest jak kolej, nie sądzi pani, nigdy nie wiadomo, kto do niej siądzie. Ja to zawsze lubię sobie filmować, bo na przykład kolej lubię filmować, nie tylko i do internetu to wrzucać.
Pojechał.
O właśnie, pojechał sobie, no. no.
Intercity, tak, pojechał. A co, chcesz bułę? Bo mama ci tak wyjęła, mama jadła, a ty zjadłeś tyle zupy, to myślę, że na razie bułę nie. Intercity, tak, pojechał. Mama tylko sprawdzi jeszcze godzinę. Chcesz bułę?
Coś około trzynastej jest, z tego co ja wiem.
jedenaście po.
Mhm, mhm.
Stasiu, ale ty, ty jadłeś przed momentem zupę, to bułę już chcesz?
Ale ciekawski. Sprawdzę, co mam na butach. Czyżbym coś wdepła w jakąś minę?
Co?
Nie, nie wdepłam w żadną minę. Na Ostrów pani jedzie, czy za tym?
O. Nie, nie, my jedziemy tu na Sołtysowice z jednej do drugiej stacji.
Aha, aha. Aha. To teraz coś będzie jechało chyba.
Bo dla niego... Tak, tak, bo dla niego to atrakcja.
Mhm. No to fajnie. Życzę wszystkiego dobrego.
I wzajemnie.
Mhm. A ja sobie dalej filmuję. Ja panią nie filmuję, tylko po prostu widać, jak ja to filmuję. Mhm.
Stasieńku, chodź tu.
Ładne ma imię, Stanisław, takie staropolskie, no, no.
Stanis.
No pani podobny bardzo.
No tak mówią.
No właśnie, no, no.
Choć mąż mówi, że do niego. Niech będzie, że do męża, nie?
Mhm. No właśnie, każdy się będzie śmiał przy swoich racjach. <laughs> A ja całe szczęście męża nie mam i nigdy nie chciałam mieć, bo ja zawsze, można by powiedzieć, jestem wolnym duchem.
Ej, siadaj, siadaj.
Jadę. A to też się zmienia. Ja też mówiłam, że nie będę miała męża.
Ale u mnie się nie zmieni, mam aleksytymię stwierdzoną. Leczyłam się tu na Kraszewskiego.
Aha.
Aleksytymię, wie pani, co to jest taka choroba?
Nie wiem, co to jest.
To jest brak uczuć.
No, tak?
Brak uczuć, tak, brak uczuć wyższych, że ja po prostu robię wszystko automatycznie.
Ja.
Ja mam wszystko wyuczone. Wie pani, jak to jest, że na przykład mam wyuczony uśmiech na twarzy, ale on nie jest taki szczery dokładnie.
No. No.
Idzie to chyba poznać, czy nie?
Nie.
To zależy od człowieka, bo jak się człowiek na tym zna, to pozna, że jestem zaburzona.
Tak?
Tak. No ale cóż.
A pani wygląda na bardzo szczęśliwą.
<laughs> Bo w tej chwili jestem.
No i bardzo dobrze.
No właśnie, można powiedzieć.
I tak trzyma.
Mam pracę, mam wszystko, mam rentę, no i czegoś mi więcej do szczęścia potrzeba.
I tak trzyma.
Mhm.
To życzę, niech, niech pani będzie szczęśliwa co chwilę.
Też pani życzę tego, żeby pani była spełniona. Pozdrawiam.
Pociąg!
Oj, alien, alien.